O, cześć! To ja, Grzegorz. Dziś sobota, zapowiada się milutko. Nasi grają po południu, wieczorem seans filmowy z Elwirą, ale sobota to też dzień porządków, więc mam nadzieję, że mi przypadnie w udziale pranie. Hej, co się tak dziwicie? Wiecie, ile czasu wybierałem nową pralkę? Teraz to moje ulubione zajęcie. O, a to moja z prawdziwego życia wzięta żona. I co teraz? Mam pokwitować, czy wystarczy, że przeczytam? <laughs> Uff, pranie. Ubrania Viv, koszule, pościele, koc Ajzu. Pikuś. Przecież ja nie będę prał. Zrobi to za mnie wielozadaniowa pralka Amica. Czas na pierwsze zadanie. Ubrania Viv. Do prania ubrań Viv używam mojego ulubionego programu Auto trzydzieści stopni. Stała temperatura gwarantuje, że tkaninom nic się nie stanie. Ja nie przejmuję się doborem parametrów, a mimo niskiej temperatury pranie jest skuteczne. Niska temperatura i skuteczność? Czy to w ogóle możliwe? A, możliwe. Pod warunkiem, że pralka ma Logic Drive trzy zero. To innowacyjny silnik, który na podstawie załadunku dobiera ilość wody i czas prania dla najlepszych efektów. Oszczędza również prąd. I to wszystko przy zachowaniu długiej żywotności pralki. <laughs> To wszystko Viv? Gdzie ona to ukrywała? Szczególnie w obecnych czasach zależy mi na tym, żeby pranie było nie tylko czyste, ale również pozbawione bakterii i wirusów. Dlatego ta pralka ma U V Hygiene Technology. Poczekajcie, zaraz zobaczycie. O! Specjalne diody w pralce emitują światło U V. Taka sterylizacja promieniami ultrafioletowymi jest bezpieczna, a drobnoustroje nie mają szans. Polecam szukać pralki z taką opcją. Klasyka. Jeszcze bluza pana Igora, a pranie już trwa. Też tak macie? No my mamy. Funkcję E T plus. Pralka sygnalizuje, kiedy możemy jeszcze coś dołożyć bez obaw i z gwarancją pełnej efektywności prania. Wybierając pralkę, sprawdź, czy można w ten sposób dołożyć jakieś duże ubrania. Na przykład bluzę, a nie tylko zagubioną skarpetkę.
O praniu pościeli wiem, <laughs> wiem niewiele. Najważniejsze, żeby takie pranie nastawić w przerwie meczu. Elwira do prania pościeli zawsze używa programu antyroztocza. Nie tylko likwiduje on tytułowe roztocza, ale także alergeny i bakterie. To był jeden z tych powodów, dla których wybraliśmy właśnie tę pralkę. Program ma podwyższoną temperaturę i dużą intensywność zasadniczego prania. A na koniec minimum cztery cykle płukania i ostatnie w podgrzewanej wodzie. A jeśli zastanawiasz się, ile pralka zużywa prądu, a ile wody, od tego masz EcoBar. Po wybraniu programu pralka wyświetla te informacje w czytelny sposób. Koniec zgadywania. Okej. Teraz interesuje mnie program antyroztocza. O rezultaty prania jestem spokojny. Za to o rezultat meczu niekoniecznie. Teraz czas na moje koszule. Dlatego użyję programu Łatwe prasowanie ze SteamPower Pro. To połączenie to czysta skuteczność. Dlatego, że siła pary zostanie użyta dwukrotnie. Po pierwsze, chcę usunąć przypadkowe zabrudzenia. Dlatego para pojawi się już na początku prania, ułatwi pozbycie się plam i dezynfekuje tkaniny. Po drugie, nie zamierzam spędzić weekendu z żelazkiem w ręku. Dlatego para generowana jest drugi raz, również pod koniec prania. Rozluźnia włókna i redukuje zagniecenia. Proste. SteamPower Pro z podwójną parą to czysta odzież i szybkie prasowanie. No i to mi się podoba. Kochanie, możesz podać mi koc Aizu? O. Mmm, widzę, że ktoś tutaj zgubił sporo sierści. Na szczęście pralka Amica ma program Pupil, który skutecznie usunie sierść kota albo psa. Program Pupil to aż cztery wydajne cykle płukania. Sierść zostaje usunięta, alergeny zresztą też. Świetna sprawa. <laughs> Czy mogę panią przeprosić? Nasz weekend nie trwa wiecznie i wolałbym przyspieszyć akcję pranie. Dlatego skorzystam z funkcji OptiTime. W prosty sposób mogę skrócić czas prania o czterdzieści trzy procent. Jeśli mi się nie spieszy, mogę z pomocą OptiTime zmniejszyć zużycie prądu nawet o czterdzieści cztery procent. Wybieram program, tym razem skracam czas i lecimy. I tak oto w prosty sposób żegnamy się z sierścią.
A jak widzicie, udało się wykonać wszystkie z... Super. Mokre koszule. A jutro rano idziemy do mamusi. I w co ja się ubiorę? Może w dres? Na niedzielny obiad? Nie, no to by nie przeszło. Czyli, że mamy zadanie specjalne dla suszarki. Taka suszarka to prawdziwy skarb. Wysuszy pranie to żadna niespodzianka. Za to miłą niespodzianką jest to, że dzięki generatorowi pary Steam Touch koszule będą mniej pogniecione. A jak wiecie, nie przepadam za prasowaniem. Nie wyobrażam sobie, żeby do naszej małej łazienki wróciła zwykła suszarka do prania. Muszę przyznać, że sprawnie poszło. Było wiele zadań, ale właśnie dlatego w naszym domu mamy wielozadaniową pralkę Amica. Rzeczy W I F dokładnie wyprane i odkażone promieniami U V. Koszule wyprane i wysuszone z dodatkiem pary są miękkie, sterylnie czyste i mniej pogniecione. O roztoczach w pościeli nie ma mowy. Sierść z koca usunięta, czyli pralka i suszarka spisały się na medal. Ale nie musisz ufać tylko mnie. Zaufaj milionom Polaków, którzy od ponad siedemdziesięciu lat wybierają produkty Amica. Jeśli chcesz, żeby twoje pranie było dodatkowo zdezynfekowane, a wszystkie wirusy i bakterie wyeliminowane co do jednego, użyj specjalnego programu Sterylizacja siedemdziesiąt stopni. To program stworzony specjalnie do dezynfekcji według rekomendacji W H O. Przez co najmniej trzydzieści minut utrzymuje stałą temperaturę powyżej sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Wirusy, bakterie i inne mikroorganizmy nie mają szans.